Witamy w mieście Lego City. Jest tutaj dużo przygód. To miasto będzie coraz większe. Czekaj na szefa policji. Bądź gotów, bo na bank napadają duży złoczyńcy. Big Betty. Dwa szefowie wymyślają, co robić. Trzeci. Złodzieje już szykują plan zdobycia nowego kolegę, Kruka. Ej, kto tu przyjeżdża? Ej, uciekać! Co to będzie? Wszyscy! Alarm włączać! Co się tu dzieje? He, he, he. Wreszcie wyszedłem z więzienia. Czekajcie tylko. Szefunciu, masz swoje kratki. Goodbye. Wszystkim pa, z wami był Kruk. He, he. I, i nudziarze policjanci. Wymyślajcie szybko swój plan, bo musimy ten bank zepsuć, zniszczyć. Bank, którego jeszcze nie ma, mówi Snake. Tymczasem na dole. Dlaczego tak coś mnie niebezpiecznie mi mówią, że tutaj jest? Powiem sobie hot doga i wrócę. A to co? Dzień dobry, jestem burmistrzem. Zapewniam wam bezpieczność w mieście. Policjanci doskonali.